Weronika Rosati, skromnie opisując swoją międzynarodową karierę, podkreśla, że dokonała rzeczy, której niewielu udaje się osiągnąć. Zdecydowała się opuścić Polskę wiele lat temu, by zrealizować swój amerykański sen związany z aktorstwem na światowym poziomie. W najnowszym wywiadzie bez owijania w bawełnę podzieliła się kilkoma znaczącymi sukcesami zawodowymi, które z pewnością robią wrażenie. Obchodząc czterdziestą urodziny na początku ubiegłego tygodnia, Rosati spojrzała wstecz na swoją karierę, która rozpoczęła się z sukcesem dzięki wsparciu rodziców i debiutowi w kultowym serialu M jak Miłość. Od tego momentu zdobyła uznanie w Polsce i za granicą, biorąc udział w różnorodnych produkcjach filmowych. W obszernym wywiadzie udzielonym magazynowi Viva, Rosati podkreśliła, że jej droga w showbiznesie trwa już dwadzieścia pięć lat, a obecnie nie musi udowadniać swojego talentu ani zdobywać uznania. Zauważyła, że współczesne młode aktorki mają szczęście wchodzić w branżę w erze streamingów i ogromnych możliwości, podczas gdy jej początki były trudniejsze z powodu ograniczonych szans i wszechobecnego seksizmu. Z humorem i szczerością opowiedziała o trudnych momentach na początku kariery, będąc narażoną na medialne naciski i utratę prywatności, zwłaszcza w erze rozwijającego się internetu. Teraz, przekraczając czterdziestkę, liczy, że media poświęcą mniej uwagi jej życiowym wyborom. Weronika Rosati dumnie podsumowała swoje osiągnięcia, podkreślając, że zagrała ponad dwudziestu zagranicznych ról, dzieląc plan z ikonami Hollywood, takimi jak Al Pacino, Dustin Hoffman czy Michael Douglas. Z pełnym zadowoleniem zaznaczyła, że osiągnęła to wszystko dzięki ambicji i determinacji, czując się teraz spełnioną na tym etapie swojej artystycznej działalności.